Dzień dobry. Proszę Państwa, wjeżdżam teraz do Turku. To teren, gdzie posłem, z którego jest Ryszard Bartosik, wiceminister rolnictwa. I zobaczcie, wielki baner. To nie jest baner Ryszarda Bartosika. To nie jest baner nawet Prawa i Sprawiedliwości. To jest baner sfinansowany przez Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi na temat jakiejś wielkopolskiej biesiady, która tutaj się odbędzie. I tutaj już widzimy jasno, że Prawo i Sprawiedliwość rozpoczęło swoją kampanię przedwyborczą właśnie takimi banerami. Ja się pytam, po co tutaj twarz Ryszarda Bartosika? To jest wiceminister rolnictwa na banerze. Tak naprawdę każdy, kto by był ministrem, mógłby tutaj wstawić swoją twarz i wtedy mógłby zapraszać za publiczne pieniądze na publiczną imprezę i sprawiać wrażenie, że ta impreza jest organizowana właśnie dzięki panu ministrowi Bartosikowi. To jest marnotrawienie publicznych pieniędzy. Ja bym nawet szedł dalej. To jest zabieranie tych publicznych pieniędzy na pożytek prywatny, bo czy twarzą Ministerstwa Rolnictwa jest Ryszard Bartosik? Czy on jest ministrem? To jest jakiś premier? To jest jakiś człowiek, który stoi za organizacją tego wydarzenia opisanego na tym banerze? Nie, ale tak Prawo i Sprawiedliwość uwłaszcza się na publicznych pieniądzach, tak Prawo i Sprawiedliwość wydaje publiczne pieniądze, żeby tylko i wyłącznie budować tutaj własne wizerunki. Dla mnie to jest coś nie do przyjęcia. Ja sam napiszę dokument, ile taki baner tutaj kosztował, na jak długo został wykupiony i kto, przepraszam, i kto za niego zapłacił, bo my wszyscy musimy zbierać, tak jak AGROunia, pieniądze, zbierać wręcz po ludziach, darowizny, prosić, wpłacajcie na nasze konto i ja też wam to mówię. Znajdziecie na stronie agrounia.pl, możecie nas tam wspierać, wpłacać, a tacy ludzie po prostu szastają publicznymi pieniędzmi w czasie kryzysu, kiedy my ich nie mamy. To jest totalna pomyłka i to jest baner, który wisi na wjeździe do Turku, do miasta tutaj, które kojarzone jest z Ryszardem Bartosikiem. Bardzo nie widzicie tego logo, no ale za to twarz Ryszarda Bartosika nie wiadomo skąd ona tutaj się znalazła. Ludzie, to stanęło na głowie.